Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam w energii Bramy Lwa, bramy, która w tym roku jest po trzykroć ósemką. Niesamowity bonus od Wszechświata, niesamowita, silna energia. Jest o tym post na moim profilu, więc zapraszam, nie będę się tutaj rozwodzić nad tym. I słuchajcie, w związku z tym krótkie przesłania. Mamy aż, jak to na ósemkę przystało, osiem możliwości z dwóch wyroczni. Wszystkie wariacje na temat tej daty, plus jeden bonus, tak, który dostałam powiedziane, żeby też był zawarty, więc oczywiście bez dyskusji. E, możecie, słuchajcie, wybierać jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czy ile intuicyjnie Wam przyjdzie do głowy, które po kolei. Proszę, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Zaczynamy. Jedynki. O, zobaczcie, tu jest osiem, osiem, osiem. Ten temat tutaj dotyczy karmy, przypomnienia, co to jest karma. E, I tutaj jesteście wzywani do równowagi, do harmonii we wszystkim. Tutaj też jest powiedziane finanse, sukces, bogactwo. Pamiętaj, że to, co się dzieje, czasami powraca, by coś przerobić, by coś dokończyć, by coś zrozumieć lub czegoś się nauczyć. Lub wykorzystać jeszcze raz szansę, która nie została wykorzystana. Nadchodzi mnóstwo pieniędzy. Słuchajcie, fortuna, otwórzcie się na to. Jeśli teraz nie docenisz też ludzi w swoim życiu, nie będziesz ich być może mieć jutro. To trzeba zapamiętać. To jest też tu energia wzięcia odpowiedzialności za to, żeby wykorzystać swój potencjał, czy on jest wykorzystywany odpowiednio, czy nie. I dlaczego nie, jeżeli nie jest wykorzystywany? Bo warto, bo są zasoby, są możliwości, otwierają się kanały i to jest dla Was wezwanie. Tak? Super. Dwójeczki. Dwójeczki, widzicie, tu jest zero osiem zero osiem, tak? Czyli ósmego sierpnia powiedzmy, to jest y, ta składowa. I tu są szybkie działania. Tu jest też wezwanie do akcji, do kreatywności, do, tu też jest bogactwo, empatia. Tu są też jakieś obietnice, zobowiązania, wewnętrzna siła i pomyślne wyniki. Y, tu jest powiedziane, wejdziesz w czas ekspansji, więc realizuj cele. Nie ociągaj się.
Wejdź w energię odwagi, poszukaj tutaj wewnętrzną swoją siłę, tak? Tutaj też finanse cudownie się poprawią. I jeszcze taka dodatkowa informacja, no o, ktoś ma na Ciebie ochotę, więc rozejrzyj się wokoło, być może czegoś nie dostrzegasz, a jest ważne, może coś Ci umyka. Okej, trójeczki. No tak, tu się kryje ten bonus. Tu się kryje ten bonus i tutaj są, słuchajcie, nieograniczone potencjały. Tutaj jest też resetowanie, relaks, tak zwana linia mety, sukces i zwycięstwo. To jest tutaj przypomnienie, że wszystko można osiągnąć. Jeżeli o czymś marzysz, to nie ma powodu, żeby tego nie urzeczywistnić. Natomiast tutaj też zatrzymam się o tym, żeby po prostu w danych okolicznościach i sytuacjach było to też realne. Natomiast tutaj staraj się zachować zawsze spokój. To, co jest dla Ciebie przeznaczone, nie przejdzie obok Ciebie. Zrelaksuj się, pozbądź napięcia, to jest bardzo istotne, żeby móc w ogóle funkcjonować, działać i zobaczyć, zobaczyć te kanały, które będą możliwe yy, pootwierane dla Ciebie. Jeśli coś znajduje się też w posiadaniu u innych, jest również dostępne dla Ciebie. To jest też powiązane z wiarą w siebie, w swoje też możliwości, zasoby i potencjały. To jest też nauka do wykorzystywania różnych y, okoliczności, pozbycia się strachów, lęków, kompleksów, e, wszelkich jakichś takich też zniekształceń, y, zahamowań, oporów i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc tu jest też duży, duży bonus. Dobrze, czwóreczki. Tu jest, proszę, to jest osiem osiem, czyli mamy znowu jakby dwie ósemki, czyli z dnia i, i z miesiąca. Tu jest powiedziane co? Jestem bogaty i to sobie powtarzać. E, jesteś u progu dobrego, obfitowego życia duchowego. Znajdziesz wiele możliwości na osiągnięcie sukcesu. E, tutaj jakby też wszystko jakby stwarza e, ci możliwości. Wszechświat ci stwarza możliwości. Pamiętaj o tym. I tutaj jakby chce wejść, słuchaj, do Twojego życia obfitość finansowa, a, ale przez Twoje działania, przez Twoje zaangażowanie, przez e, Twoją cierpliwość, skrupulatność, determinację, e, odpowiednie intencje i nastawienie, kreatywność, tak? Więc to, to jest tutaj jeszcze też ważne, ale są ogromne możliwości.
Ok? No dobrze, więc to mamy to. I teraz piątka. O, tu jest szósteczka, tu jest szósteczka, dlatego że osiem, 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 dwadzieścia cztery z daty w redukcji do, do sześciu, tak? I tutaj jest wychowuję, słuchajcie, no to jest powiedziane tak, twoje serce jest twoim darem, tu jest uleczanie poprzez miłość, uleczanie poprzez wybaczanie, akceptację. Jesteś urodzonym też opiekunem i masz wielki talent do pomagania i leczenia, uzdrawiania innych, prowadzenia ich też, wspierania. To poświęcenie czasami dla ochrony tych, których kochasz. Więc to jest też kwestia przypomnienia, jak ważna jest pewna misja życia i żeby z niej nie wychodzić, jak ważne są pewne postawy, pewne role, yy, które są piękne, a nie potrzebne. Ono, bogactwo ich jest zupełnie w innym wymiarze, jest zupełnie mierzone albo nawet niemierzalne, tak by można było to nazwać, nieprzeliczalne i to jest ważne, tak? Tutaj też być może do Was w, w tym otwiera się też kanał obfitości miłości, daru, napełnienia sercem tą miłością, uleczanie miłością, przetransformowanie bólu w miłość. To też jest tutaj ważne, tak? Mogą być takie tematy związkowe, mogą być tutaj szanse na pojednanie, porozumienie, spotkanie kogoś, zakochanie się, takie tematy. Dobrze, szósteczka, dwadzieścia cztery, czyli tu mamy sumę osiem, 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 tak? dwadzieścia cztery. Tutaj jest to, jestem hojny, czyli masz złote serce, umiesz tworzyć stabilne też relacje, jesteś lojalny wobec innych, wobec swoich, swojego partnera. Możesz być też ochroną, karmicielem, opiekunem, wszystkim naraz. To jest też ogromny, ogromny potencjał. Słuchajcie, w tej energii mogą być też tematy takich zasobów, których jest umiejętność tworzenia wszędzie jakby domu, dawania ciepła i opieki. To jest też temat otwartości na zmiany, tak? Które są jedną pewną w życiu. I akceptacja. To jest dużo akceptacji, tak? Super. To jest też to jest bezpieczeństwo, to jest stabilność zarówno w Was, jak i dawanie drugiemu. Hmm? Dobrze. I teraz mamy co? siedem. Tu jest ósemeczka, czyli jakby podstawa daty. I tutaj mamy co? Jestem sukcesem, tak? Twój talent do wyznaczania i realizowania celów jest jak żaden inny. To jest taki potencjał i zasób, tak? Wyznaczam cele, realizuję, jest.
Jesteś samowystarczalny, potrafisz realizować też swoje ambicje, rozwijać swoje ambicje, siebie rozwijać, tak? Tutaj jest przepływ i pętla tworzenia i kreatywności. Tu jest wezwanie do tego, żeby właśnie jakby yy, mieć do siebie też zaufanie, odwagę, yy, mówić swoją prawdę, kreować siebie, lśnić, yy, iść po zwycięstwo, tak? Tutaj jest ta moc, energia, to jest też energia uzdrowienia. Dobrze. I ósemeczka na końcu, czyli mamy znowu osiem, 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 ale trochę inne, czyli zobaczcie, rozpoczynamy osiem, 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 osiem i kończymy osiem, osiem. Słuchajcie, ja to potasowałam yy, wybiórczo, tak się zadziało, więc cudownie. Ojej, tutaj znowu jestem obfitością, czyli koncentrując się na wszystkich wspaniałych rzeczach, które Cię otaczają, otrzymasz ścieżkę, kanał pozytywnej energii do wszystkich obszarów Twojego życia, dostaniesz zasoby, zasili Cię wszechświat, więc otwórz się na to. Takich, w których stworzysz dobrobyt, obfitość, komfort Twojego życia dla siebie, dla innych. Błogosławieństwa przyjmij. To będzie też, e, błogos-, to, tu mogą być różne takie bonusy od losu, że ho, ho. Więc otwieramy się, się na to e, z dobrą intencją, dla dobra wszystkich, bez szkody dla nikogo i niech to przypływa, niech będzie e, dla nas jak najlepsze, e, czym będziemy mogli się też podzielić, bo tu jest obfitość wszystkiego, zdrowia, pieniędzy, komfortu, spokoju, miłości, no, rozmaitych, rozmaitych tematów, tak? Czego życzę oczywiście wszystkich i pozdrawiam serdecznie w, ten, w tą cudowną energię. Korzystajcie, pa, pa.